Witajcie w naszym najlepszym zestawieniu sztuczek z plastikowymi butelkami. Dziś odkryjecie, jak zamienić puste butelki w organizery samochodowe, szybkie przepychacze, umywalki ogrodowe, uchwyty na narzędzia, karmniki dla zwierząt i wiele więcej. Zanurzmy się w te niesamowite przemiany butelek, które każdy powinien znać. Odetnij dno plastikowej butelki. Zrób dwa otwory naprzeciwko siebie w pobliżu cięcia. Przewlecz sznurek przez otwory i zabezpiecz go. Zawieś konstrukcję na zagłówku fotela samochodowego. Złóż mokry parasol i umieść go w wiszącej butelce. Cała woda spłynie do pojemnika, utrzymując wnętrze suche. Odetnij dno plastikowej butelki. Wytnij długi prostokątny otwór wzdłuż całej butelki. Umieść brudny wałek malarski wewnątrz butelki. Skieruj strumień wody pod ciśnieniem przez szczelinę na wałek. Woda będzie krążyć wewnątrz butelki i szybko oczyści farbę z narzędzia. Zrób wycięcie wzdłuż plastikowej butelki, podążając za zaznaczonymi liniami. Nałóż butelkę z wycięciem na łańcuch rowerowy i wlej olej do środka. Obróć pedał ręcznie, łańcuch przejdzie przez olej i zostanie całkowicie nasmarowany. Twoje ręce pozostaną czyste, a łańcuch otrzyma równomierne smarowanie na całej długości. Zapomniałeś zabrać łyżek na piknik? Teraz pokażę Ci, jak zrobić kilka łyżek ze zwykłej plastikowej butelki. Wygładź krawędzie łyżek lekko podtapiając je zapalniczką, a teraz możesz cieszyć się soczystym letnim arbuzem. Usuń złamaną rączkę z dużego dzbanka. Weź sznurek i mały kawałek plastikowej rurki. Przewlecz sznurek przez rurkę. Zawiąż sznurek tak, jak pokazano w filmie i załóż go na szyjkę dzbanka.
Plastikowa rurka będzie służyć jako wygodna rączka. Teraz możesz nosić ciężki dzbanek bez bólu w dłoniach. Toaleta jest zatkana, a nie masz niezbędnych narzędzi lub produktów do udrażniania? Odetnij dno plastikowej butelki. Załóż worek na śmieci na rękę jak rękawiczkę. Weź butelkę z odciętą częścią skierowaną w dół. Opuść butelkę do toalety i wykonuj ruchy tłoka w górę i w dół, aby wytworzyć ciśnienie. Po udrożnieniu wyrzuć butelkę razem z workiem. Odetnij górną część małej plastikowej butelki i zrób trójkątne nacięcia na krawędzi z obu stron. Przykręć odciętą część z nakrętką do drewnianego klocka za pomocą śruby. Włóż dwa kable do przeciwległych trójkątnych szczelin. Przylutuj połączenie. Przewody będą bezpiecznie zamocowane w wygodnej pozycji. Zrób otwór lutownicą w dolnej części dużego plastikowego dzbanka. Powieś dzbanek za rączkę w wygodnym miejscu w ogrodzie i napełnij go wodą. Lekko odkręć nakrętkę. Woda będzie płynąć z otworu. Mocno zakręć nakrętkę. Przepływ wody się zatrzyma. Otrzymasz wygodną umywalkę na działkę lub do ogrodu. Podtop górę nakrętki zapalniczką i zrób zagłębienie ołówkiem. Odetnij czubek zagłębienia, aby otrzymać mały otwór. Zrób otwór w środku dna butelki. Wytnij wentyl ze starej niepotrzebnej opony. Nałóż wentyl na patyk i naklej gorącym klejem. Przewlecz patyk z wentylsem przez butelkę i otwór w dnie. Nałóż silikonową rurkę na wentyl i opuść wąż do dużego pojemnika z wodą. Otrzymasz syfon do przenoszenia wody z dużych pojemników bez ich przewracania. Nadaje się do spuszczania wody z akwarium lub benzyny ze zbiornika paliwa.
Odetnij górną część małej plastikowej butelki z nakrętką. Nałóż odciętą część na trzon młotka. Podgrzej plastik suszarką budowlaną, aby mocno obejmował trzon. Odkręć nakrętkę i wsyp gwoździe do środka. Otrzymasz wygodny organizer bezpośrednio na młotku. Gwoździe zawsze będą pod ręką i nigdy nie zgubią się podczas pracy. Podobny life hack z wędką, tylko zamiast gwoździ – haczyki. Zrób wycięcie w dolnej części pierwszej butelki, podążając za zaznaczonymi liniami. W drugiej butelce odetnij górną i dolną część. Zrób okrągły otwór w pierwszej butelce i włóż tam szyjkę drugiej butelki. Zamocuj połączenie pierścieniem uszczelniającym. Sklej dwie nakrętki gorącym klejem, staną się podstawą dla konstrukcji. Wsyp karmę dla kota przez górną część i zamknij ją odciętym dnem butelki. Otrzymasz automatyczny karmnik, karma będzie się wysypywać w miarę zjadania. Zrób otwór w nakrętce plastikowej butelki. Zrób szczelinę w bocznej części nakrętki i włóż ostrze z noża tapicerskiego. Zamocuj ostrze małą śrubą. Zrób kolejny mały otwór w pobliżu. Włóż kabel i obracaj go o ostrze. Izolacja zostanie starannie usunięta bez uszkodzenia przewodów. Nie spiesz się z wyrzucaniem kabla z popękaną izolacją. Przykręć plastikową nakrętkę do drewnianego klocka. Podpal krawędź nakrętki zapalniczką, aż utworzą się kropla roztopionego plastiku. Szybko owiń uszkodzoną część kabla roztopionym plastikiem, gdy jest gorący i plastyczny. Poczekaj na całkowite wystygnięcie.
Odetnij dno z plastikowej butelki. Użyj go jako podstawki pod pistolet na gorący klej. Wszystkie krople gorącego kleju spłyną do plastikowego pojemnika, a nie na stół roboczy. Weź dwie plastikowe butelki. Odetnij szyjkę z pierwszej, a w drugiej zrób prostokątne wycięcie wzdłuż całej butelki. Otrzymasz wygodny organizer na gwoździe, śruby, śrubki itd. Odetnij górną i dolną część plastikowej butelki. Wytnij taką część ze środkowej sekcji, jak pokazano w filmie. Zrób dwa otwory na haczyk. Włóż mokre umyte buty do powstałej konstrukcji i zawieź za haczyk do suszenia. Buty zachowają swój kształt i szybciej wyschną po umyciu.